Jeżeli zdarzy nam się rozpocząć pracę z obrazkiem, który ma błędnie ustawiony kadr, co zdarza się dość rzadko, ponieważ wiele aparatów cyfrowych, właściwie większość, potrafi dokonać takiego obrócenia obrazu już w momencie robienia zdjęcia bądź, bądź tuż po. Nie zawsze jednak obrazy źródłowe pochodzą z aparatów cyfrowych, czasami musimy popracować z plikami starszymi, wygrzebanymi gdzieś z archiwum. Mogą to być pliki skanowane, wymagające pewnych, wykonania pewnych czynności przygotowawczych. Na przykład może nam się przytrafić sytuacja taka jak z tym obrazem, który wymaga obrócenia. Czynność jest banalnie prosta, wystarczy sięgnąć do menu obraz, pod menu obróć i wybrać jedno z poleceń dostępnych w górnej części tego podmenu, w tym przypadku dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Naciskamy skrót kontrol zero, aby zmieścić obrazek w całości w oknie roboczym i w ten sposób możemy ocenić rezultat wykonania całej operacji. Od tego momentu możemy przystąpić do wykonywania kolejnych czynności edycyjnych, bądź po prostu zapisać ten obrazek i zamknąć, zachowując go na później. Obraz, obróć i jedno z poleceń w górnej części menu, odpowiednie do tego, w jakim stanie znajduje się ten obraz w tej wersji surowej.